Widziałeś? Jajko na twardo. <laughs> Niespodzianka. Siemaneczko, jak widzieliście, posiłek zjedzony, eleganckie śniadanko wjechało. No, coś około 1000 kalorii tam było, no, białka 70 gramensów, no, na grubo, albo grubo, albo wcale. <laughs> Jakoś tak, to mam nawet teraz później wyliczę, to wam tutaj, o, dam, o, jak teraz widzicie, no nie, ile dokładnie, <laughs> jak jest makro tego śniadania. Dokładnie 4 posiłki, więc spokojnie te śniadanie mogę zjeść troszeczkę na wypasie, ponieważ pojechałem córeczkę zawieźć do szkoły, do tego pojechałem do fryzjera, na zakupy, tak dalej, tak dalej, poganiam rzeczy, czyli już nawet 2,5 do 3 godziny od śniadania, więc idę teraz zrobić trening, a go zrobimy w garażu. Słuchajcie, ostatnio byłem na tej siłowni, spoko, fajnie, no dlatego się fajnie ćwiczy, no nie, takie fitnessiary przechodzą, że człowiek normalnie takiego powera dostaje, że o Jezus, kuźwa, no już te ciężary macha i macha, no nie? No fajnie, jest klimatowo, tak dalej. No ale tak nie można ludziom sobie pogadać, co tamto, ja też zawsze lubię sobie z wami pogadać, dlatego to postanowiłem, że te ciężary, znaczy ten sprzęt, co woziłem w ciężarówce, zrobię sobie go w garażu. Dlatego idziemy potrafić w garażu, jest dzisiaj trochę chłodno, bo jest 3 stopnie. No ale słuchajcie, to nie jest minus 30, żeby narzekać, tak? Będzie minus 30, będziemy płakać, jest tylko 3 na plusie, więc idziemy trenować. O, jeszcze sobie pyknę przetreningówkę Hyperpumpa od wujka Roberta, bo uwierzcie, jestem taki zajechany po ostatnich treningach, mam takie zakwasy, że ja spać ostatnio nie mogłem, bo mi wszystko bolało, bo zamiast pójść ten trening zrobić, wiadomo, jakiś lekki, taki, no nie, na przebicie, na przetarcie, a ja od razu na grubo i ciężary, i popisówki przed kamerami, kuźwa, no i teraz mi to wszystko wyszło, no. Tak, zrobiłem całej góry, jak widzieliście, trening, później zrobiłem całych nóg, też pojechałem na tą siłownię, zrobiłem całe nogi, a wczoraj dowaliłem sobie trening na worku, no nie, taki bokserski, w celach cardio. Uwierzcie, że konkreto Polako było, też miał być lekki, no ale oczywiście wyszło jak zawsze, dlatego puszczę Wam urywek tego materiału, a ja sobie przez ten czas wezmę przetreningówkę i idziemy do garażu się bawić. Rocky Martini! Rocky Martini! Enrique Iglesias! I tutaj, teraz tutaj mamy siłownię. <laughs> Kuzio, widzicie? Wszędzie siłownia, tylko musimy chcieć i działać. Monster Garaż! Znaczy pakarniowy garaż chyba to będzie się nazywał teraz. <laughs> Widzicie? Jaka siłownia, widzicie? Ale spokojnie, tu mamy więcej sprzętu jeszcze. Tutaj jeszcze się dzieje, tutaj jeszcze się będzie działo. Jeszcze mam sprzęt tam w ganku pod ławeczką. Ale tyle co mam kilogram, to spokojnie mi wystarczy na zrobienie dobrego treningu. Ostatnio pokazałem na siłowni, jak trening wyglądał. Widzieliście. Zrobimy troszeczkę inne ćwiczenia, bo tak, ja tak sobie robię właśnie góra, dół, niby dzień przerwy, góra, dół. No ale dzień przerwy wyszedł mi, <laughs> zrobiłem sobie cardio na worku, ale jak widzieliście, niby nie trenuję sztuk walki, niby tamto ostatnio czasem, jak widzicie, w ogóle nie trenowałem, raz poszedłem, to czułem się mega sztywny, no i też wyszło, że jestem sztywniak. Ale drugi trening już ta rdza troszeczkę spadła i no i te ciosy już były bardziej, można powiedzieć, uderzane z techniki. No, niech będzie z techniki, tak. No ale już to lepiej wyglądało niż to było pierwszym razem. Patrz, byku, odstawiasz ławeczkę, widziałeś? I masz teraz miejsce na rozgrzeweczkę. Pamiętajcie, że rozgrzewka to podstawa. Czekajcie, mikrofon będzie mi skakał. No to na razie tak, może sobie pomacham, żeby mi to nie skakał, was to nie ogłuszał <laughs> tymi dźwiękami dziwnymi. No pamiętajcie, że rozgrzewka to podstawa, o to musimy zadbać. Rozgrzewka, jakaś aktywacja, jakieś gumy, sprawy, tematy, pompki, rowery, wiecie o co chodzi, no nie? Jak będziemy rozgrzani, bierzmy się na robotę, tym bardziej jak ćwiczymy na parkingach, czy w garażu, czy w stodole sobie ćwiczycie i tak dalej, i tak dalej. No wiadomo, w troszeczkę tych warunkach klimatowych. Dobrze mówię? Dobrze mówię, dobra. Ktoś powie, że za zimno, ale tylko ty trenujesz za zimno, ale zobaczcie, skoki narciarskie, biegi narciarskie, sporty zimowe. Czy jak widzicie, oni mogą, to dlaczego my nie możemy w zimę trenować, no nie? Dobra, to działamy. Pitbull przyszedł, siema Pitbull, ty stary wariacie, wypuścili cię na dwór, co? Wypuścili cię, ty Pitbullku, no. Jesteś groźny, zobacz jak skacze, widzicie? Dawaj, dobrze, pokaż, pokaż moc. Ale naprawdę, jestem taki zakwaszony, <laughs> że normalnie mi się ciężko ruszać, ale pamiętajcie, jak boli, to znaczy, że rośnie. Dobrze mówię? No, jest motywacja do dalszego działania? Jest, bo rośnie. <laughs> Dobra, rozgrzany, aktywacja zrobiona, pompki porobione, więc trzeba skręcać. O, to jest właśnie to. Pitbull, zobacz, widzisz? Jest, rozkręcamy i dokładamy. Słuchajcie. No ale tak na początek to muszę Wam podziękować za 90 tysięcy subskrybentów. Naprawdę wielki szacun dla Was i dziękuję Wam z całego serca, że do takiej cyfry dobiliśmy. Ja prowadzę ten kanał Na początku pamiętacie, będąc kierowcą byłem mega hejtowany za to, że ćwiczę w trasie. Odbiło to się bardziej na tych grupach kierowców, na Facebooku i tak dalej. Na Instagramie mniej tego było, no ale też wiadomo, że przez to byłem hejtowany za to, że trenuję na Facebooku, no to te suby tak mi nie szły na tym YouTubie i tak dalej, ale dalej swoje robiłem, dalej pokazywałem, co robię i tak dalej. No i później wiadomo, no nie, już chyba <laughs> ci, którzy mnie tak krytykowali wiecznie, już byli chyba zmęczeni tym krytykowaniem, bo ja dalej robiłem swoje, odpuścili, no i ten kanał zaczął pomalutku się rozwijać. Ja naprawdę nie wiedziałem, że zdobędę aż tylu subskrybentów, za to jeszcze raz dziękuję. Ja nawet pamiętam, do żony mówiłem chyba, nie wiem, 7 tysięcy subskrybentów, do żony mówię, ciekawe, czy do 10 tysięcy dobiję. A żona mówi, no nie wiem, no zobaczymy, może się uda, no zobaczymy, może się uda, no nie? A to nagle bam, 90. Jak ten czas szybko leci. I jak ogólnie te suby ostatnim czasem zdobywałem, bo na początku przez pierwsze 2 lata, no to mówię, no to tam było to mega ciężkie, tak? Do 10 tysięcy nawet nie wiem, czy dobiłem w pierwsze 2 lata, no nie? Bo mówię, no to co ja robiłem, no to było coś nowego i coś złego dla tych, którzy są kierowcami, a nie nigdy nie trenowali. Oczywiście jakaś część mnie popierała, no ale musiałem przez lata walczyć, żeby ta dalsza część mnie poparła, zobaczyli, że to nie jest złe, co w ogóle robię. No i pamiętam, że dużo wtedy komentarzy, bardzo dużo też wiadomości otrzymywałem. Adrian, kiedyś cię hejtowałem, naprawdę cisnąłem ci i tak dalej za to, co robisz. Ale uwierz, robisz zarąbistą robotę, dlatego wspieram ciebie i przepraszam cię za tamto. I takich naprawdę wiadomości jak kiedyś otrzymałem dużo. Że z początku cię wyzywałem, krytykowałem, a naprawdę jesteś fajny gościu, robisz fajną robotę i za to cię wspieram i przepraszam za kiedyś. No i dzisiaj piłeczka się później fajnie odbiła. No i wiadomo, i teraz tak pomału, pomału idziemy do przodu. Wiadomo, że fitness, jeśli chodzi, jest mega rozwinięty na YouTubie i tam ciężko się przebić, no ale jakoś tam tym może charakterem, podejściem do tematu, no nie się udało. A i za to wam jeszcze raz mega dziękuję. Dobra, trenujemy, bo kuźwa to bym gadał i gadał, no. Muszę tą barierę trochę zwolnić, no, bo za dużo gadam. Pierwsze dwie serie rozgrzewkowe zaliczone, to miałem 20 chyba 3 kg, dokładnie nie wiem, te hantelki ważą, chyba jeszcze 3 kg są takie grube dość. Jakby były 3 kg, to tam 23 kg rozgrzewkowe, dwie serie. Później zrobiłem sobie 33 kg, tam 12-15 gdzieś powtórzeń. Później 30 niby 8 kg, tak, bo to jest jakby 3 kg ważyły. No i teraz mamy 43 kg na hantlu. Dlatego widzicie, już jakaś tam siła się pomału robi, a robi. No jak widzicie, od samego początku nie po chorobie, nie potem czułem się trochę taki przymulony, ale jak poszedłem tą pakernię, no to nie było źle. 100 na którąś tam serię, chyba na czwartą serię, 110, 9 powtórzeń, no nie? No to nie było źle. Dlatego teraz mamy 43 kg na hantlu. No i ciśniemy. Z 10 powtórzeń, 8, no zobaczymy.
No, powiem wam, że nie jest źle. Spokojnie mógł dołożyć, ale nie chcę znowu się zajechać. Słuchajcie, to jest mój jakby czwarty trening z rzędu. <laughs> Więc tym razem będę się oszczędzał. No, <laughs> tak można powiedzieć. Czyli zrobię sobie jeszcze tym jedną serię. Albo chociaż po 2,5 dołożyć. Nie, no kuźwa, miękkiej gry nie będę robił i to dołożyć coś. Tak skromnie dołożyłem po 2,5 kg na stronę, czyli 5 kg na hantlu, czyli łącznie mamy 48 kg na jednym. Uff. Moja która będzie która? Czwarta seria, dokładnie, czwarta moja seria. 48 kg, czyli coś tam się dołożyło, no ale jak widzicie, miało być lekko, jak zawsze. Dobra, działamy. No i znowu telefon, jak tu panie władzą trenować, no? Ale muszę ci zwrócić uwagę, przeszkadzasz mi w bardzo ciężkim treningu. O, zobacz, skacze, dobrze, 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 trening musi być. Jesteś pitbullek, jesteś. Muszę się pobawić, a to nie mam czasu, bo trening ćwiczę. No bierzemy odpowiedni ciężar. No ale tym ciężarem 48 kg, prawie 50 na hantlu, nie było tak źle, no nie? Ile tam zrobiłem, nie wiem, 10 powtórzeń, czy 9, jakoś tak. Czyli jakaś tam siła jeszcze została. A byłem dobrze się czuję, wiecie, taki zregenerowany jestem po tym okresie, co nie trenowałem. Czyli to było mi potrzebne, no nie? To było mi naprawdę potrzebne. Czyli tak, wchorowałem, wyzdrowiałem, no i jeszcze się troszeczkę poopierdzielałem, no i to poszło na dobre. Teraz można naprawdę brać się za robienie formy na 2023 rok, no nie? Żeby miękkiej gry nie było na lato. <laughs> Bo słuchajcie, czas szybko płynie, lato tuż, tuż. No dlatego teraz idziemy. Rozpięteczki, dwa ćwiczenia na klatę, jak widzieliście. Znaczy, <laughs> no teraz drugie ćwiczenie na klatę, jak widzicie.
Clear out the room, I'm coming through. They wanna see what I'm about. Yeah, I got skills, do it for the thrill. I'm on a paper route. Extra, extra, read about it. I'm today's trending topic. I put commas.
Dobra, rozpiętki zaliczone. Jeszcze takie trzy serie, łącznie 4 będę robił po dwa ćwiczenia na klatę. No i zwróćcie uwagę, jak niedużo potrzeba. Trochę obciążenia, gryf, hantelki i do tego ławeczka. Mamy trening, mamy jak trzeba. Tylko chęci są potrzebne, nie? Tylko chęci są potrzebne. No i ostatnio łapek do mnie taki jeden pisał: Adrian, jaki atlas kupić? Mówię, chłopie, po cholerę jakieś atlasy, no bo jestem w jakimś markecie, są takie atlasy, takie maszyny. Mówię, chłopie, gdzie będziesz ćwiczył? No, u siebie tam gdzieś w piwnicy czy w garażu. Kup sobie to, co ja i zobacz, tę formę idzie zrobić, idzie zrobić. I później zobaczysz, że wydasz mniej pieniędzy, na dłużej ci starczy i tak dalej, i tak dalej. Bo metal, no co ma tam ci się popsuć, nie? Hantle, no to lata ci wytrzymają, tak? No, dlatego mówię, trochę obciążenia, trochę tego i na wolnym ciężarze naprawdę idzie bardzo fajną formę zrobić. No, moim zdaniem lepiej niż na maszynach, tak? No wiadomo, wyciągu się przydał, no ale no nie mamy wyciągu tutaj. Mamy to, co mamy, dlatego się cieszymy tym, co mamy i działamy. Dobra, kolejna seria.
Klata zaliczona, rozpiętki zaliczone, więc teraz przechodzimy na plecy. Dwa ćwiczenia na plecy, ostatnio porobiłem pociągania drążku, jak pamiętacie, z siłowni. No i coś tam jeszcze wjeżdżało. A, i tutaj tym gryfem. Dlatego dzisiaj sobie zrobimy na hantlach dwa fajne ćwiczenia. Zobaczycie, jedno bardziej na pompę, z mniejszym obciążeniem. Pierwsze zrobimy sobie tak. Dobra, i bawimy się, moi drodzy.
Bullshit, yeah, I put that on mamas. They tryna block all my blessings. They thought I lost to stepping. I bet on me and my team. ISO is what I'm repping. Put on for the whole city. Yeah, I got them rocking with me. I bet on me and my team.
A sprzęt jak widać stoją, stoją. Ale spoko, wczoraj tym jeździłem. I oczywiście tenerę przepaliłem, żeby lipy nie było. Pchałem trochę w teren, trochę po ulicy pojeździłem, ale za zimno, było 5 stopni. Trochę przemarzłem, ale się pośmigało. No, nawet pojechałem na mniejszą umyć, <laughs> jaka czyściutka. No, teraz niech grzecznie czeka, już akumulator wyjąłem, bo to wiadomo, w garażu chłodniej, dlatego niech grzecznie czeka na sezon. No, a krosik tam bez baterii odpala, ale baterię też wyjąłem w razie czego. I teraz polecimy sobie na pompę. Dwa ćwiczenia, hantelki są nieduże, po 18 kg, ale mówię się, tu spokojnie nam wystarczy. Czyli tak, kładziemy się i tak zwaną robimy, czekaj, jak to kiedyś kolega nazwał? Foka? Coś takiego.
I touch down, bust down. She busted open for a real nigga. Stay Tommy'd up, tryna build it up.
Uwierzcie, że to naprawdę jest bardzo fajne ćwiczenie. Tylko mówię, starać się zrobić tak w miarę, rozciągnąć te plecy jak najbardziej i przyciągnąć do siebie. Rozciągnąć i przyciągnąć. To jest naprawdę bardzo fajna pompa, nie tylko tak sobie machać. To będzie bez sensu. Trzeba te mięśnie jak rozciągnąć plecy, trzeba tę bujność rozciągnąć i zaciągnąć, kuźwa, no. <laughs> Chwila odpoczynku. Uff, działamy dalej, bo muszę po córkę jechać do szkoły. No dlatego, widzicie, nie mogę się opierdzielać teraz. Tak patrzę na czas, mówię, Adrian, zaraz będzie trzeba jechać. Dzisiaj szybko kończę lekcję, dlatego ja już działam z kolejną serią. A czemu robię pompę? <laughs> Bo słuchajcie, no trzeba zestaw dyskotekowy zrobić, tak? Jutro właśnie jadę na rozmowę o współpracę. Dlatego miałem kupić jedno auto pod tą robotę, co jeździłem, ale się okazało, że chyba pójdę na inną robotę, więc będę musiał kupić troszeczkę inne auto pod tą robotę. Jakie to będzie? <laughs> Jaka to będzie robota, to słuchajcie, w niedzielę o godzinie 10 wleci odcinek, bo z tego dnia, czyli z jutrzejszego dnia, bo jutro jadę na tą rozmowę o współpracę, jak podpiszę umowę, opowiem wam, co jest 5, dlaczego zmiana, dlaczego to, dlaczego tamto, ale to na spokojnie, zobaczycie w niedzielę o godzinie 10. Jak coś, to zapraszam was na tamten na odcinek, bo będzie się działo. Standardowo, jak zawsze, pozytywnie do przodu. O to właśnie chodzi. Dobra, bajera bajerą, kuźwa, Adrian, dawaj, bo stygniemy, stygniemy, kuźwa. No słuchajcie, w końcu od świąt, można powiedzieć, się opierdzielam, tak? Jestem bez roboty, bezrobotny. <laughs> No tak można tu sobie powiedzieć, tak? Że nie pracuję w transporcie. Dlatego pomału zabieramy się. Powiem wam, że 27 to czy 28 kg na hantlu, ale czuję normalnie to lekko, kuźwa, no. Myślałem, że będę czuł więcej.
Będzie trzeba dołożyć, panie. Będzie trzeba dołożyć. Ale zrobimy z 15 powtórzeń, 18 i sobie później na spokojnie dołożymy na więcej. Uff. Jeszcze został bicepsik do zrobienia i zostało mi już niecałe 3 minuty na karcie. <laughs> Kuźwa, no. Miałem kartę opróżnić i nie opróżniłem. Ale dobra, słuchajcie, szybka bajera. Dokręcasz. Tutaj w tym momencie ma być dokręcony bicepsik. Nie może być lipy, że będzie sobie machał, tylko tak. Puh. Ma być tak i dokręcony. On ma cały ładnie pracować. Nad łokciem delikatnie może sobie oddać do przodu. Puh. Tutaj unieść. I wtedy jest pompa, kuźwa, byku, pompa jest. No i widzicie, dla chcącego nic trudnego. I nawet w takim klimacie, z taką siłownią, zrobimy naprawdę bardzo fajny trening na podtrzymanie swojej formy. Oczywiście pamiętajcie, że dieta to jest podstawa. Możemy tu trenować, jak będziemy trzymać dietę, będziemy naprawdę, naprawdę mieli formę super. A jak będziemy chodzić na profesjonalną siłownię, warto miliony, a nie będziemy trzymać diety, będziemy się na tym treningu jeszcze opierdzielać, sobie rekreacyjnie na maszynach, no to tej formy, tą formę będzie nam ciężko dobrą uzyskać. Podstawa to jest dieta. No i gdybyście chcieli skorzystać z mojego projektu ATP Metamorfoza, podwójną dietę, odpowiedni plan treningowy, no to zapraszam Was. Linki są jak coś w opisie. No i takie przypomnienie, bo na tego na YouTube już dawno nie mówiłem, ale na wszystkie odżywki ze sklepu Burneika Sports macie 10% rabatu na hasło Trucker Paker. Mówimy o odżywkach. Jak coś, to linki są w opisie również do sklepu Burneika Sports i kod rabatowy Truckerpaker, pisząc razem 10%, jeszcze raz to powtórzę. No, a ja co, moi drodzy, widzicie, zakończyłem trening, że brzuch mi tylko został. No, pompa dobra. Teraz mało odpoczynku miałem, goniłem praktycznie seria za serią, może 30 minut, przepraszam, 30 minut, 30 sekund odpoczynku, bo zaraz muszę po córkę iść do szkoły, więc żona to już mi w okno puka, dawaj, dawaj, mówię, patrzę, czas, kuźwa, jeszcze 5 minut, jeszcze 5 minut, jeszcze 5 minut mam. Dlatego słuchajcie, ja jeszcze zrobię szybko sobie brzuch ze 2-3 serie i będę uciekał. No tak, tego typu materiał wam się podobał, to się łapkę w górę, subskrybujcie ten kanał na bieżąco. I jeszcze raz dziękuję wam za 90 tysięcy subskrybentów. Jak dojdziemy do 100 tysięcy subskrybentów, tak pamiętacie, że będę miał ciężarówkę, no to w nagrodę pierwszą dziesiątkę zabieram ze mną w trasę. I będziemy robić pompę, będzie to wszystko, kuźwa. Będzie panie wszystko, no. <laughs> Tylko taką karteczkę twojej narzeczonej muszę wziąć, że zezwala na wszystko, żeby później nie było lipy, no nie? <laughs> Że ja do czegoś namawiam, nie no, oczywiście świruję, dobra. Ciśniemy z brzuchem, bo już nie ma czasu. A zaraz i tak się karta mi wyłączy, bo zostało tylko kilka sekund. Dlatego wam szybko pokażę, dopóki się nie wyłączy nagranie. <laughs> I działamy z brzuchem.